Ja bardzo się cieszę, że po raz kolejny jestem w Nowym Sączu, że po raz kolejny mogę się spotkać z młodymi ludźmi. Zobaczyłem ten ogromny entuzjazm młodych ludzi, którzy są spragnieni wiedzy, spragnieni kontaktów, tego, żeby rozmawiać. Warto spotykać się, korzystać z tego doświadczenia, z którym przyjeżdżają do nas goście z zagranicy.
Warto się angażować na rzecz dobra wspólnego, warto poza budowaniem indywidualnych karier, równie ważne jak indywidualne ambicje jest dobro wspólne.
To są gry, w których cel nie zostanie osiągnięty za naszego życia. To są gry, w których celem jest na przykład solidarność, w którym celem jest sprawiedliwość i właśnie w taką grę my gramy.
To jest to, o co chodzi w tym wszystkim, tak, że jest człowiek, który czuł się nikim i w pewnym momencie mówi, że czuje się pełnowartościowym człowiekiem i to jest najważniejsze.
Chcemy poprzez ekonomię społeczną, żeby młodzi ludzie uczyli się nie tylko być aktywni zawodowo, ale także wspierać tych, którzy bez wsparcia naszego nie są w stanie sami funkcjonować.
Jeżeli młodzi ludzie będą otwarci, będą szukać nietypowych rozwiązań i będą patrzeć szeroko, naprawdę poza horyzont i nie będą bać się nowych rozwiązań i też nie będą kopiować tego, co już jest, tylko bez kompleksów będą podchodzić do tego, że my naprawdę możemy, no to zmienią kraj w najfajniejsze miejsce do życia w tej części świata.